Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dużą niespodziankę sprawili piłkarze Polonii 1908 Marcinków Kępno, remisując w środowe popołudnie z Mieszkiem Gniezno 1-1. Z przebiegu spotkania trudno było jednoznacznie ocenić, która z drużyn walczy o utrzymanie, a która o najwyższe cele. Kępnianie bardzo wysoko zawiesili poprzeczkę wiceliderowi czwartej ligi. Już w pierwszej połowie mieli dwie dogodne sytuacje, po których powinny paść gole. Z trafienia cieszyli się jednak przyjezdni. W 43 minucie Damian Garstka wykorzystał dośrodkowanie w pole karne i Mieszko schodził do szatni z jednobramkowym prowadzeniem. Tuż po zmianie stron Gniezno miało znakomitą okazję, aby podwyższyć na 2-0. Rzutu karnego nie wykorzystał jednak Tomasz Bzdęga. Piłka po jego strzale odbiła się od słupka. Biało-niebiescy gonili wynik do końcowych fragmentów i to się opłaciło. W czwartej minucie doliczonego czasu gry sędzia wskazała na wapno, a pewnym egzekutorem okazał się Dawid Rachel. Po ostatnim gwizdku za obrazę sędziego czerwoną kartką ukarany został Wasyl Kuzyk.
Spodziewałem się trudnego pojedynku i taki też był. I tutaj bez dwóch zdań. Polonia walczy też w każdym meczu o punkty i dzisiaj też u siebie chciała pokazać i utrzeć nam nosa. Prowadziliśmy 1-0, nie wykorzystaliśmy rzutu karnego na 2-0 i w doliczonym czasie gry tracimy bramkę znowu po karnym. Nie chcę na gorąco komentować, ale no zostawiam to może do opinii gdzieś na wideo jest wszystko nagrane, także no szkoda, szkoda, tracimy 2 punkty, no ale cóż, musimy podnieść głowę do góry i walczyć do końca, bo na pewno jesteśmy drużyną, która się nie podda.
Moim zdaniem nie byliśmy gorszym zespołem. Powiedziałbym nawet, że w większych fragmentach tego meczu byliśmy zespołem lepszym. Poza tą sytuacją, po której straciliśmy bramkę, to też nasz kolejny błąd i rzutu karnego. No tak naprawdę Mieszko nie stworzyło sobie jakiejś klarownej sytuacji. My w pierwszej połowie mieliśmy moim zdaniem 300% sytuacje, w drugiej połowie mieliśmy dwie, z tego ten jeden karny. No i myślę, że możemy się cieszyć, bo w Międzychodzie już udowodniliśmy, że ten zespół ma charakter. Chcieliśmy tak samo u nas tutaj w domu pokazać, że mamy ten charakter. No i moim zdaniem pokazaliśmy, bo zagraliśmy dobry mecz, dobry futbol i gdybyśmy ten mecz przegrali, to byłoby to niezasłużone.
Zdecydowanie nasz najlepszy mecz, chociaż tydzień temu w Międzychodzie też zagraliśmy bardzo dobrze, ale tutaj fajnie, że w końcu na swoim stadionie pokazaliśmy się z dobrej strony na tle bo dosyć mocnego przeciwnika, pretendenta do awansu. No i z przebiegu meczu wydaje mi się, że na pewno byliśmy zespołem lepszym. Mieszko poza tutaj tą sytuacją bramkową i tym karnym, kontrowersyjnym jak dla mnie, nie mieli za wiele sytuacji.
Trenerze, wy do końca walczyć będziecie o awans.
No tak, my to głośno mówiliśmy, także bez dwóch zdań. Dzisiaj tracimy 2 punkty, uważam niezasłużenie, ale taka jest piłka, szanuję też ten punkt, bo oby w ostatecznym rozrachunku ten punkt dał nam awans. No, Będziemy gdybać na koniec rozgrywek.
Koło ratunkowe drużynie z Gniezna rzucił Czarnków, który stracił w tej kolejce także 2 punkty z Gołuchowem. Polonia w najbliższej serii zagra z Kotwicą Kórnik.
Ja zawsze wychodzę z założenia, że mecz meczowi jest nierówny i prawda jest też taka, że to wszystko zależy od dyspozycji dnia. Ja mam nadzieję, że my ten charakter, to zaangażowanie będziemy w każdym meczu pokazywać i jak będziemy ten charakter i to zaangażowanie pokazywać w każdym meczu, że każdy będzie agresywny na boisku, na swojej pozycji, to na pewno żaden zespół tutaj nie będzie miał łatwo. Czy to będzie Kórnik, czy to będzie inny zespół. Ja się teraz skupię akurat na Kotwicy. Mam nadzieję, że zagramy też dobry mecz, dobry futbol. Każdy gdzieś tam pokaże się z dobrej strony i na pewno gdzieś tam zapunktujemy.
Warto na koniec wspomnieć, że murawa Stadionu Miejskiego jest w katastrofalnym stanie, co kolejny raz nie wystawia najlepszej laurki miejskiej spółce Projekt Kępno, odpowiedzialnej za należyte przygotowanie obiektu, bo do tego stanu brakuje bardzo, bardzo wiele.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.